No dobrze, to może podejdźmy w ogóle do niego bliżej. Czy ta cegła, którą widzimy tutaj, to jest dokładnie to, co widzieli warszawiacy na początku lat 40.?
Prawdopodobnie tak. Mur jest nieco niższy niż był historycznie. Na jego jednym fragmencie nawet widać, że było ułożonych więcej warstw cegły. Poza tym mur jest prostym, nieotynkowanym murem wysokości trochę powyżej 2 metrów i to był jeden z możliwych typów ogrodzenia getta warszawskiego. Getto warszawskie, wbrew temu, co może się wydawać i wbrew temu, co zostało nam, były fragmenty, które były ogrodzone zasiekami, fragmenty ogrodzone płotem drewnianym. To się bardzo zmieniało w czasie, no ale taki mur jak najbardziej istniał wówczas, no i to jest coś, co warszawiacy roku 40 czy 41 mogli zobaczyć.
Jest ich coraz więcej, pną się coraz wyżej i wyżej, odgradzając warszawskich Żydów od pozostałej części ich miasta.